Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Dzień dobry, w drugiej kawie witam Maciej Nowak. Moim gościem dzisiaj jest Barbara Kamińska, wicemarszałek województwa. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Dwudniowa impreza nam się szykuje od soboty, sobota i niedzielę, Opolskie Szmaragdy. Co to takiego te Opolskie Szmaragdy?
Opolskie Szmaragdy to jest impreza, która pokazuje potencjał kulturalny całej Opolszczyzny, zarówno tych wszystkich ruchów artystycznych, które mają charakter amatorski, ale również pokazują twórców ludowych, pokazują <clears throat> dzieci, młodzież, <clears throat> seniorów, osoby starsze, pokazują wszystkich tych, którzy się realizują w kulturze. Dotychczas nie było takiego przeglądu. A dlaczego szmaragd? Szesnastowieczny poeta powiedział, że szmaragd jest tym bogatszy, im więcej ma różnorodności, a my jako wielokulturowe województwo w kulturze mamy ogromny potencjał, co pokazały pierwsze opolskie szmaragdy.
Tutaj mamy wydawnictwo z tej okazji opublikowane, gdzie można wszystkich artystów zobaczyć, są przedstawieni.
Tak. To jest wy... Tak, w tamtym roku zgłosiło się czterdzieści pięć, czterdzieści pięć zespołów i artystów. W zasadzie zasada zgłaszania się do tego przeglądu polegała na tym, że to samorządy zgłaszały do nas tych, których chcieli pokazać. W tym roku zgłosiło się o dziesięć więcej i tak naprawdę w ciągu tych dwóch dni na scenie wystąpi około osiemset pięćdziesiąt artystów.
Mhm, mhm. Czyli to będą artyści raczej tacy, którzy nie są powszechnie znani, to nie będzie Kamil Bednarek czy nie wiem, Edyta Górniak.
W przyszłości pewnie tak, dzisiaj jeszcze nie.
Czy jak impreza będzie już miała taką renomę, że będzie po prostu wypadało na niej się pojawić, to, to te gwiazdy będą się pojawiać, tak? Będą koncertować.
Na pewno. Tutaj chcemy zaprezentować zespoły wokalno-muzyczne, instrumentalne, teatralne, orkiestry dęte, chóry, ale będą również pokazy prac plastycznych, artystycznych, rzeźbiarskich, będzie malowanie porcelany, będzie garncarz, będą również takie zajęcia, w których dzieci zobaczą, że kulturę można tworzyć, przy niej się bawić i a rodzice zobaczą, że dzieci się przy tym świetnie rozwijają.
Czyli to impreza dla wszystkich, dla szerokiego grona. Od...
Tak, Miasteczko Kultury pozwoli cieszyć się rodzinie, bliskim, znajomym.
Mhm. Gdzie pan, gdzie to miasteczko kultury stanie?
To miasteczko stanie wokół Filharmonii przy Placu Wolności. Będą występy od godziny dziesiątej w Filharmonii gdzieś do około godziny piętnastej i od czternastej piętnastej te występy przeniosą się na scenę plenerową na Plac Wolności. W pierwszym dniu imprezę będzie prowadził aktor Julian Mere, natomiast w drugim dniu pan Karol Strasburger.
A będzie opowiadał swoje słynne dowcipy z Familiady?
Mam taką nadzieję i mam też taką nadzieję, że te osoby, które zobaczą potencjał Opolszczyzny, są spoza naszego regionu, popatrzą na Opolszczyznę inaczej, pozwolą nam promować te nasze talenty, te nasze szmaragdy w całej Polsce.
Wspomniała Pani o tych motywach ludowych w tej twórczości, którą będzie można zobaczyć w trakcie Opolskich Szmaragdów. Stąd ta koszulka i te kolczyki?
Tak, ja bardzo się cieszę, że mogę zapromować dzisiaj w Państwa programie te motywy <clears throat> opolskiej porcelany, opolskiego zdobnictwa. To są przepiękne motywy, gdziekolwiek pojawiamy się, czy na targach turystycznych, czy na spotkaniach z naszymi regionami partnerskimi i pokazujemy, jak pięknie malują nasze panie, to wszystkich ten motyw zachwyca. W związku z tym myślę, że to jest najpiękniejszy strój, jaki sobie może kobieta wymyśleć.
Czy wraca taki, taka moda, taki kierunek w modzie na te ludowe motywy? Bo kojarzę, że taki, cała taka kolekcja się pojawiła związana jakby z piosenką My Słowianie, która zrobiła wielki, wielką furorę nie tylko na, na, na YouTubie, ale też na, na Eurowizji, że tam też z tym całym zamieszaniem jest związana kolekcja mody, właśnie wykorzystująca takie słowiańskie ludowe motywy.
No pewnie tak. Zresztą jeśli chodzi o pokaz mody, też będzie pokaz mody na Szmaragdach, ale ja muszę powiedzieć, że w dobie globalizacji, jeżeli <clears throat> można wymyśleć i znaleźć wyróżnik dla jakiejś społeczności, dla jakiegoś regionu, to jest to bardzo ważne, dlatego że my musimy właśnie wtedy, kiedy ta globalizacja tak szybko postępuje, umieć zna- znaleźć swoją tożsamość, swoje korzenie, bo to jest niezmiernie ważne dla każdego z nas i dla, no dla regionu tym bardziej.
Gdybyśmy chcieli kupić taką koszulkę, takie kolczyki, to gdzieś normalnie możemy to nabyć, czy, czy trzeba szukać okazji właśnie na takich imprezach no, okolicznościowych?
Ja myślę, że od takich imprez trzeba będzie zacząć, natomiast w jakim kierunku będzie to ewaluowało, jeśli chodzi o możliwość zakupienia tych indywidualnych prac, czy właśnie takich kolekcji, to powinny pokazać takie właśnie przeglądy. I myślę, że na takich przeglądach ludzie będą mogli poznać artystów, z nimi porozmawiać, a, a ci artyści muszą mieć pomysł na promowanie się.
Padło w naszej rozmowie takie słowo prowincja. Czy prowincja w kulturze to jest synonim obciachu, czegoś, że tak powiem, złego, amatorskiego? Czy, czy wręcz przeciwnie to można postrzegać?
Prowincja w ogóle nie jest negatywnym pojęciem. Myśmy często używali w wielu wypowiedziach sformułowania prowincja, prowincjonalność jako coś, co jest poniżej przyjętych standardów. Na Opolszczyźnie pierwsze szmaragdy pokazały, że nie można mówić o prowincji w kulturze. Potencjał kulturalny Opolszczyzny jest jeszcze niepoznany i jest naprawdę ogromny. Jeżeli udało nam się wyłowić właśnie takie szmaragdy na tym przeglądzie i pokazać je na różnych naszych imprezach o charakterze wojewódzkim, regionalnym, czy przy okazji wyjazdów do regionów partnerskich pokazywaliśmy naszych artystów, to spotykało się to z ogromnymi owacjami. I myślę, że dla tych ludzi, którzy mają możliwość wystąpienia na profesjonalnej scenie, yy, i pokazania się, to jest ogromne przeżycie i doświadczenie, ale to również pozwoli, pozwoli im uwierzyć, że jak zainwestują w swój rozwój artystyczny, to może ich kariera właśnie w tym kierunku się potoczy.
Mhm. Wracając jeszcze do kultury, ostatnio w mediach pojawiły się informacje o tym, że cięcia w kulturze, znowu cięcia w kulturze, zawsze przy przygotowaniu nowego budżetu od kilku lat pojawia się ten temat. Dotkliwe będą te cięcia w kulturze na, na przyszły rok, jeśli chodzi o przyszłoroczny budżet?
To znaczy, ja często zauważam, że w okresie, kiedy tworzone są projekty budżetu w samorządzie, <clears throat> zaczyna się, zaczynają się wszyscy zastanawiać, jak będziemy podchodzili do kultury. We wszystkich decyzjach, czy finansowych, czy organizacyjnych, czy personalnych, samorząd województwa nie zamierza w żadnym stopniu nie stawiać na kulturę i nie rozwijać jej. Jeśli chodzi o optymalizację kosztów, bo tak należy nazwać nasze działania, to jest na tyle stworzenie możliwości, na przykład poprzez wspólną płaszczyznę zakupową dla naszych instytucji kultury, w przyszłości również placówek oświatowych, aby te koszty, z których się da zejść, te koszty stałe, obniżyć na możliwie najmniejszym poziomie. Natomiast musimy wspólnie z instytucjami, i to za chwilę będziemy robić, znaleźć taką regułę, aby w ramach dotacji organizatora, w ramach ich przychodów znaleźć środki, aby móc korzystać ze środków europejskich, które w tej przyszłej perspektywie będą niemałe, wcale niełatwe dla kultury, ale nie niemożliwe. I chcemy, aby ta nasza kultura rozwijała się z tych możliwych środków do roku dwa tysiące dwudziestego. No i żeby się rozwijała, to musimy również mieć pieniądze na wkłady własne. I ta optymalizacja kosztów na tym będzie polegała, aby w sposób systematyczny w każdej z instytucji znaleźć taki, taki budżet, który pozwoli na korzystanie z tych środków unijnych.
Czyli trzeba będzie mieć na wkład własny i mieć na tyle kreatywne i ciekawe pomysły, żeby pisać projekty i, i otrzymywać dofinansowanie.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. No my, my absolutnie nie zakładamy sytuacji, w której jakakolwiek z instytucji stanie pod ścianą finansową, która nie pozwoli na, na, na jej funkcjonowanie. Absolutnie nie. I teraz warto przypomnieć, zauważyć, jak wielkie dyskusje budził rok dwa tysiące dwunasty, kiedy zmniejszyliśmy dotację organizatora, ale myślę, że większość z Państwa, z mieszkańców Opolszczyzny nie może powiedzieć, że wpłynęło to na ofertę kulturalną. Wręcz przeciwnie, instytucje były jeszcze bardziej kreatywne, bo jeszcze bardziej musiały dbać o własne przychody.
Czyli dokręcamy poniekąd śrubę, co wpływa na kreatywność i na jakość oferty.
No, myślę, że nie tylko dotyczy to kultury.
Dziękuję bardzo. Panowie tutaj nam towarzyszyli z jakąś ubijarką, układając tą kostkę. Pani się cieszy, że będzie taki ładny, mały rynek z tą kostką brukowaną?
Ja się zawsze cieszę, kiedy, kiedy się dba o zabytki, o infrastrukturę, ale jako kobieta, gdy patrzę na tą kostkę, to przeraża mnie, iż Nie da się tutaj w szpilkach po prostu spacerować.
Mhm. Mam nadzieję, że panowie to równo położą, że będzie to do przejścia. Dziękuję bardzo za rozmowę. Barbara Kamińska, wicemarszałek województwa, była moim gościem w Drugiej Kawie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.